Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila, dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut w ten intrygujący świat bohaterów. Najnowsze streszczenia zdradzają, co wydarzy się w odcinkach 284, 28, 68, które zostaną wyemitowane w dniach od 27 do 29 października w TV Scoop pierwszej. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli Wichrowe Wzgórze, gdzie i kiedy oglądać? Serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzina 14 na TVP1. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie TVP VOD. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 284 poniedziałek 27 października. Selma martwi się krytycznymi komentarzami w internecie, Eren stara się ją pocieszyć. Halil dowiaduje się, że Tekin ukrywał Kazima w jego domu. Obwinia Hakana o niedopilnowanie sprawy. Zeynep próbuje powstrzymać Halila przed pochopnymi decyzjami i zgadza się wejść w jego rolę, by zrozumieć ciężar odpowiedzialności, jaki na nim spoczywa. Ich zamiana miejsc prowadzi do problemów w interesach, gdy Zeynep wydaje polecenia architektowi. Kumri pilnie potrzebuje pieniędzy i zaczyna kombinować, wykorzystując do tego Selmę. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 285 wtorek 28 października Tekin wciąż się ukrywa i pomaga mu w tym Hakan na prośbę Zeynep. Halil odkrywa, że Cemil nie zapłacił pracownikom. Zeynep robi wszystko, żeby nie zwolnił chłopaka. Rodzina się dowiaduje, na co Cemil wydał pieniądze. Selma martwi się, że nie ma zamówień na jej biżuterię. Nagle pojawia się mnóstwo zamówień i wszyscy się cieszą. Halil daje Zeynep zaginiony prezent i pyta ukochaną, kiedy da mu drugą szansę, którą tak chętnie daje innym.
Wichrowe wzgórze, streszczenie odcinków. 286 środa 29 października. Halil i Zeynep rozmawiają o przeszłości, Zeynep prosi męża, by wybaczył Tekinowi, lecz Halil odrzuca tę możliwość. Gulan martwi się zniknięciem Tekina i podejrzewa, że Halil coś mu zrobił. Selma otrzymuje wiele zamówień na biżuterię i cała rodzina ma jej pomóc w przygotowaniach. Tymczasem Halil i Oken tropią Tekina, a Hakan stara się go ukryć. Gdy dochodzi do pościgu, Zeynep próbuje odciągnąć Halila od miejsca, w którym ukrywa się Tekin.